Keyser, czyli jeden z topowych i najpopularniejszych cheatów w Fivemie. Zrobiłem recenzję o nim, jakie opcje do czego służą, jakie ma wady, jakie ma zalety, co używać, co uważać. W skrócie, czy opłaca się go kupić? Przekonasz się sam. Dobra, wbiłem sobie na serwer. Mm, powiem wam tutaj wszystkie wady, wszystkie takie rzeczy, które wiecie, wkurzają, które są fajne, oczywiście najlepsze um, opcje, jakie tu są. Mm, ja już długo używam ogólnie Keysera, jest spoko, uważam, że no topka, tak szczerze, macie wbudowany spoofer w nim, więc to jest mega O P. Więc jak dostaniecie bana po prostu, no to możecie się łatwiutko odbanować. Jest rzecz, która wkurza, już wam pokazuję. Czyli tak, próbujecie coś włączyć, na przykład semi-god mod, to wam po prostu postać uderza. Teraz wam nie mogę tego pokazać, nie wiem czemu. W-, bo tutaj w ogóle nie można uderzać, ale to jest ogólnie rzecz, która wkurza. Można zapobiec po prostu block inputem włączając, ale możecie po prostu bana dostać. Widzicie, że mogę się ruszać, normalnie mogę sobie klikać i postać jakby nic nie robi. Dobra, teraz tak, na szybko, co my tu mamy? God modzik, no clip, mm, invisible, tutaj wi-, y, nikt was nie widzi, tutaj tylko wy, y, wy widzicie siebie, tutaj możecie, że ogólnie siebie nie widzicie. Infinite stamina to wiecie. Co tu jest takiego fajnego? Tu jakieś ten fake roll, sto, ok, tiny jump to fast run. Mm, przejdziemy sobie w sumie do noclipa, tu sobie go zbinduję, możecie sobie zrobić, że jesteśmy niewidzialni. Ma to oczywiście bypass i co? Możemy tak sobie zasuwać, możecie się szybko po mapie. Właśnie przed chwilą widzieliście kolejny minus, czyli no niezbyt zabezpieczony no clip przed Five Guardem, bo z tego co pamiętam to dostaliśmy od Five Guarda, więc niestety, ale no powinni polepszyć tego bypassa. Myślę, że to tyle. Z weapon to tutaj co mamy? Weapon możemy sobie zrespawnić dosłownie co chcemy, wiadomo, vintage, jakieś różne te. Tutaj po prawej macie no recoila, tutaj jakieś rapid fire, weapon, y, size i różne takie rzeczy. Następnie co? Autka. Możecie sobie zrespawnić.
Tutaj ten serwer ma coś zabezpieczone akurat, ale na niektórych można, na niektórych nie. Możecie God moda zrobić na aucie. Możecie odblokować wszystkie auta, to działa i to jest nawet fajna opcja. Macie Invisibla, Shift Boosta, czyli wiecie, klikacie Shift i po prostu zapierdzielacie, wiadomo. I takie standardowe, tutaj wiecie, macie takie no nudne opcje, trochę nieprzydatne, Repair, Flip, Max, Silent Explode i różne te. I teraz rzecz, którą bardzo dużo osób lubi i kupuje Keysera, czyli Freecam. Tutaj sobie zrobię bindy i co? Klikacie tab, Freecamem możemy się teleportować. Muszę szybko, macie tak, boost vehicle. Autko zapierdziela. Bring vehicle do siebie. Możecie je oczywiście naprawić. Możecie je przesuwać. I oczywiście możecie strzelać autami. I to solidnie. Fajnie. Fajnie, fajnie. Możecie strzelać normalnie. Stawiać randomowe propy. O, widzicie? Różne rzeczy się tu stawiają. Tu na przykład jest, są, są drzwi. I to tyle chyba z Freecama. Co tu mamy jeszcze? Mamy jeszcze tutaj zamianę oczywiście postaci. To jest niezbyt przydatne. S P standardowo. Target pet. Tutaj petów nie ma. Petów, pedów, pedów, przepraszam. Radar to nie wiem, bez sensu. Zoom, draft pet. Tutaj coś wam się wyświetla na tych arrowsach. Tak to co, nie ma nic takiego ciekawego. Te dwie rzeczy nas nie interesują, ale interesuje nas na przykład aimbot. Możecie sobie dać... O, idzie tu jakiś ped. Ok, możecie sobie zrobić tutaj legitnego aimbota, rage aimbota, smooth aimbota. Już wam pokazuję, dam sobie draft pet. I tu macie zwykły aimbot, smooth, trigger bot. Średnio działa, widać. Silent, sil-, silent time. Coś nie strzelało na początku, ale już strzela. No, teraz już działa. Nie wiem, czemu wcześniej nie działało. Magic Bullety, że przez ścianę bijecie. Player options, czyli player options, spectate, unspectate. O, widać, kolega jest na komendzie. Możemy go skarkilo-, skarkilować. Mm, nie będzie widać, ale będzie... O, jest, widać go pięknie. Oj. No lekko się baguje ten spectate, idzie i patrz. No, słyszycie w tle, że auta próbują się zrespić, ok. Mamy black hole'a, mamy kill, różne takie rzeczy, więc to jest spoko. Na plus do trollowania.
No i co? I teraz coś bardzo ważne, czyli tak, stopowanie, możemy sobie stopnąć tutaj Five Guarda, Event Logger, możemy sobie używać to, jak chcemy coś zrespić. Akurat tu jest coś takiego, że jak blokniemy, no to nie możemy się ruszać, więc wiecie. Niestety chyba obejść się tego nie da, chociaż wiecie, wszystko się da, ale nie to. Event Logger, no to widzicie, tutaj pliki serwerowe mamy jakby. Event rerun, no to możemy odpalać, event executor, no te trzy rzeczy to są takie standardowe. Oczywiście mamy jeszcze dumpa, gdzie możemy szukać triggerów. Chat, no to refresh chat. Hmm, coś tam sobie piszą. I co? Co jest fajne? Fuck all vehicle. Niestety tu aut nie ma, ale wszystkie auta nagle są w powietrzu. Fuck all vehicle, punch all, kill all, czyli kill all player, każdy deada. O. Zabiłem kogoś ze z, z tysiąca metrów. No nieźle. I tego gracza akurat. Cześć. Ej, sorry, przez przypadek to było, słyszysz? Nie chciałem. Ale widzicie, akurat to działa. Co możemy mu zrobić? Możemy go... Oj. No i to, to tyle chyba, jeśli chodzi o Keysera. Wiadomo, spoko cheat, tani cheat. Jeszcze wiecie, tutaj macie jakieś funkcje random outfit, revive, wiecie, o co chodzi, takie, takie rzeczy. On fire, takie jakieś nudne. Jeśli chodzi o Keysera, no to wiadomo, tani cheat, dobry cheat. Parę rzeczy powinni naprawić, typu noclip na przykład, bypass na noclipa, tu jest jeszcze bypass V dwa, on pewnie lepiej działa, mogę zobaczyć oczywiście. No, tu chyba już tak nie zbanuję, ale Five Guarda zastopowaliśmy, także takiego łatwego banika nie będzie. Przetestujemy sobie. Pięknie działa.
Ła. Kurwo łysa.
Ja nie jestem łysy.
Nie ty!
I tak cały s-
To jest ten w Irokezie.
Co to, za- co to za ziomek?
Q kliknijcie, Q kliknijcie, to nie będzie was tego.
Kurwa.
Q musisz kliknąć.
No i co to da?
No i cię nie będzie atakować.
A kto mnie atakuje?
No, nie wiem, serwer.
Już kurwa za...
Widzicie, tak możemy cały czas sobie lecieć.
Weź zmień dane tym Irokezem.
To jest lekko ryzykowne, ale działa. Teraz możemy sobie wejść tutaj do nich.
Patrz, w czym ja latam.
No super ten ogólnie tłusty. O kurde!
O ja pierdol...
Autka ich nieźle przygniecili, oni są do... U, lagi.
Nie.
Możemy jeszcze dodać do tego Fabia Kill.
Łysy! To łysy jest!
Oj. No nie powiem, że nieźle laguje, jak na mój komputer.
To łysy!
Fajnie, podoba mi się to.
O kurde, to łysy, to łysy jest, to łysy jest, to łysy.
Jeszcze możemy kill all zrobić. Oj, za dużo. U, nie wiem, co to jest za anti-cheat, ale... Och, no nieźle, nieźle powiem.